A tu jest odpowiedź na pytanie, czy możliwe jest czerwienie w izolatorze. Pszczoły zdecydowały, że i owszem. Już po tylu miesiącach niewoli matki spróbowały roz, rozmnażać się w mniejszej przestrzeni niż robiły to do tej pory. Jest to standardowy izolator kupny. Także jak widać, tak druga część przylegała ściśle. Tu jest ten wypustek taki plastikowy, w którym stykały się obie części izolatora. I mimo tak małej przestrzeni pszczoły jednak wybudowały komórkę, komórki i namówiły matkę do składania jajek. Dziś ta matka została wypuszczona, więc teraz będzie miała pole do popisu, żeby czerwić. Wypuszczenie ostatniej matki z izolatora. siedemnastego marzec dwa tysiące dziewiętnastego roku.